Siemaneczko, kochani, spójrzcie. Trafiliśmy na naszego kolegę, <laughs> na tego, co żeśmy polowali. I tu już jeden tutaj z panów taki przyjeżdżał na rowerze i mówił nam, że gdzieś on tutaj sobie chodzi. Poszliśmy za nim poszukać go, a on, widzicie, sam za nami przyszedł. Podobno jest oswojony już, co niektórzy z was powinni pamiętać. Już raz żeśmy go w marcu, jak tu byliśmy, żeśmy go filmowali. Spójrzcie na tego kabanosa. To jest normalnie piękne. On sobie tutaj chodzi już. No my byliśmy w marcu, tak jak wspominałem. I on sobie niby jest tutaj oswojony, <clears throat> spokojny. Tam ludzie mu jabłuszka rzucają. Zobaczcie, jak jest blisko, jakie to jest wielkie bydle. A my go szukaliśmy. Jedzie pociąg,
Chodź, nie bój się go,
a ten sobie chodzi.
Julka, nie bój się. No chodź, no przecież ja go codziennie spotykam.
To jest normalnie dziwne, że takie <laughs> ogromne zwierzaki dzikie sobie tutaj wśród ludzi sobie chodzą i nikt się ich nie boi.
Przechodziłam.
Tutaj miła pani z pieskiem przychodzi sobie na spokojnie.
Nie, bo on jest, on jest oswojony.
No niby oswojony, no ale to jest jednak dzikie zwierzę i coś tutaj sobie dorwał.
O, sfilmuj go.
<laughs> Tutaj koleżanka się troszkę go przestraszyła, a on sobie tu na spokojnie, zobaczcie sami, coś sobie znalazł do jedzenia i pałaszuje.
No i wyślij panie.
Nie chcę mu przeszkadzać, nie chcę podchodzić tam za blisko. No ciekawy okaz. Specjalnie tu przyszliśmy, bo jak już wspominałem, <laughs> w marcu go spotkaliśmy i trochę byliśmy dalej od niego. Tutaj pani też go nagrywa, jest blisko i mówi, że go spotyka codziennie, że jest oswojony. No ciekawe zwierzę. No ale to nigdy nic nie wiadomo, co mu tam odwali do łba i Asia została z pieskiem tam trochę dalej, bo to jednak piesek to też nie wiadomo jak reaguje na takiego kabana. Teraz nie wiemy, czy on tylko tu jest jeden sam, czy więcej jest takich oswojonych, no ale to jest ten sam, co ludzie o nim opowiadają i chyba on, on najczęściej tutaj przybywa wśród ludzi. Ciekawy stwór. Wyszedł sobie znikąd, tak jak <laughs> mówiłem, tutaj jeden z panów podjechał do nas rowerem i mówił, że idźcie tam, idźcie tam, on tam niby sobie łazi, ale wyszedł sam, tam go nie znaleźliśmy i przyleciał sobie za nami sam się pokazać. Idzie sobie gdzieś teraz w krzaczki. No ciekawe zwierzę. Jak myślicie, czy takie zwierzę może być oswojone, czy nie? No to już mówię, spotkaliśmy kilku ludzi już, którzy sami mówili, że on naprawdę jest oswojony. No ale czy to można tak do końca wierzyć takiemu zwierzakowi? To jednak jest kilka kilo wagi takiego dzika, kabanosa. No ale jak widać sobie ryje tam i szuka jedzenia i coś tam sobie wciąga. Są tutaj żołędzie. No. I tak on tu nam się prezentuje dobrze. Uspokój się. Aż mi się gorąco zrobiło, jak <laughs> myślałem, że wystartował. Dobrze, już damy mu spokój. Żegnamy się z kabanem. On chyba też się wystraszył.
No, teraz znalazł sobie jabłuszko. Tak jak mówiłem, ludzie mu przynoszą tutaj, dokarmiają go. My tylko, tak jak mówiłem, jednego widzimy zawsze i o nim ciągle ludzie opowiadają. Nie wiemy, czy to jest ich więcej, czy nie. Może będzie kiedyś okazja przyjść wieczorem. Dobrze, kochani. Nie będę kręcił tutaj za dużo. Już i tak długo trwa ten film. Damy mu spokój, niech sobie kaban idzie i pozdrowionka dla Was. Pa.